No, to jest bardzo poważne pytanie, czy jeśli jest wprowadzane coś, co jest obiektywnie, no, obiektywnie powinno służyć i państwu, i obywatelom, czyli zdigitalizowany system faktur taki online, na bieżąco obserwowany, to powinniśmy właściwie przyklasnąć temu, chyba że nie mamy zaufania, czy będzie używane to zgodnie z przeznaczeniem. Generalnie uważam jednak, że to jest ruch w stronę, w którą powinniśmy się posuwać. To znaczy Urząd Skarbowy powinien na bieżąco móc śledzić pewne transakcje. To nie jest inwigilacja. Proszę zwrócić uwagę, że sfera gospodarcza, tam gdzie wchodzą podatki, to nie jest nasza prywatna już sfera. Nikt nie każe nikomu mówić, kto konkretnie jaki towar kupił. Mowa jest tylko o tym, jakiej wysokości fakturę zapłacił, jaki podatek powinien być zbierany z tego. Oczywiście tam, gdzie nie mamy zaufania, no to oczywiście nie będziemy mieć do niczego, ani do faktur zbieranych ręcznie przez urząd, ani elektronicznie, ale myślę, że mimo wszystko, biorąc pod uwagę jednak drugą stronę, skalę pewnych nadużyć, które są w Polsce cały czas z podatkami, zwłaszcza z VAT-em, no to jednak wydaje mi się, że państwo robi słusznie, korzystając z narzędzi digitalizacji. No nie da się ukryć, że już prowadzenie faktur, czy dotychczasowe te działania jednolitego pliku kontrolnego i tak dalej spowodowały uszczelnienie, wyraźne uszczelnienie systemu podatkowego. Więc jeśli mówimy, nie ufamy państwu, to pamiętajmy też, że no może każdy z nas się obrazi o to, ale generalnie urzędnicy mogą powiedzieć, ale my nie wszystkim podatnikom mamy też powody ufać, bo jednak tych nadużyć w Polsce było sporo. Słyszałem kiedyś takie stwierdzenie zupełnie serio powiedziane, że w Polsce VAT w budownictwie się nie przyjął. No więc krótko mówiąc, państwo ma prawo z tym walczyć, a jak powiedziałem, to nie jest, mimo wszystko to nie jest, znaczy oczywiście zależy, jakiego typu informacje są przekazywane, ale to przy właściwie wykonanej pracy to nie jest coś wkraczające w sferę naszej prywatności. Tam, gdzie powstaje zobowiązanie podatkowe, to nie jest nasza prywatna sprawa, to jest sprawa państwa, które może to śledzić. Oby ten system nie był nadużywany oczywiście.